Siemano, z tej strony Piotrek, no to zaczynamy grę, po prostu jeden meczyk będzie ok. To tak, jak, jak jakieś pytania są, to po prostu ja teraz powiem. To jest gra Rainbow Six, pol polega na tym, że jesteś albo policjantem, albo złodziejem i nie złodziejem, tylko no teraz ja jestem oczywiście kryminalistą, czyli muszę bronić miejsca. Ja już to oczywiście dużo grałem, to postać była droga, ale nie żebym się chwalił. Ale dobra, to bierzemy... Kurczę, kogo by tu wziąć? Eee... Dok. Czyli Roka, przepraszam. To jest... Bo to jest Dok. Mamy przecież jest opisane, to po co ja to mówię. I to są nazwy graczy, my gramy gracze kontra gracze, więc... Nie wiem, tu nie ma pro serwerów, ale albo się gra z dobrym graczem, albo ze słabymi, ale nie wiem jeszcze. Mm, to za chwilę się to wczyta oczywiście. Jak coś, to po prostu będziecie mogli to pominąć, troszeczkę przewinąć parę sekund i tam, bo to tak pierwsze tak zawsze jest.
Be ready to engage Op four.
To tak zawsze jest. Oj, ściszę to trochę. Do szóstki może być chyba.
Ten seconds to insertion.
No, może. Dobra, może być tak, tylko dla próby robiłem głosowej.
Down to five seconds.
Dobra, to zaczynamy gierkę. Powoli już. No i oczywiście. Dokkaebi. Dobra, nie idziemy jednak. Ja nie, nie chcę umrzeć. Sorry. Ciężko. Ale bym umarł.
A, nie zauważyłem. Umarłem. I'm sorry. Sorry. Nie zauważyłem no prosto, ale mam nadzieję, że wygramy. No, już wygrywamy. Co jest? Ta gra się w ogóle zmieniła, jak mnie trochę nie było. Się, jak już to ja bym po prostu przerwał, bo ja nagrywam po prostu na zdjęciach i filmach, więc w ogóle to się trochę wbić do góry, żeby mieć troszkę więcej wyświetleń, no. Czy może nie chcę być jakimś mister Beastem czy coś, tylko po prostu żeby być troszkę, no sami wiecie. Nie chcę być jakiś mega dobry, znaczy nie chcę być jakiś mega duży wyświetleń, ale mam nadzieję, że chociaż na tym filmiku się trochę wzbija. No wiecie jak to jest. Jaka muzyka. Tam jest! Idź! Idź! Nie, nie mówię do was tego, no ja wiem, że on nie słyszy, ale...
Five seconds remaining.
<laughs> Co jest? Umarła od tych... Patrzcie na to. Zatruła się tym jego... Zatruła się. W sensie, bo to było zatrute. Dobra, tym razem biorę coś innego. A nie, bierzemy to samo. Lubię tą strzelbę. Dobry nim jestem. Ale lepszym jestem Slegde, ale Slegde jest po przeciwnej drużynie, a jak będę za chwilę, to co dwie rundy jest zmiana. No jeszcze tamten musi być gotowy oczywiście. Taka taka klepsydra. No ale sorry, no przepraszam was. To trochę potrwa. Taki meczek cały trwa piętnaście, nie wiem, zależy. Jeszcze zależy, to jest dopiero runda druga. Mm. Oczywiście te dwadzieścia, dziewiętnaście, te ileś tam sekund jest dla nas, a drony muszą, no, muszą po prostu na... Nie drony, tylko kurczę, nie wiem jak to się nazywa, takie jeżdżące te. I one po prostu muszą, mogą nas zeskanować i mogą wiedzieć, kim jesteśmy na przykład. W sensie nie, nie że jaką, ma, jaką mamy postać wybraną automatycznie. W sensie w grze. To tak trochę niewyraźnie mówię, no nie przyzwyczaiłem się, żeby tak akurat streamować.
Gra w ogóle jest z dwa tysiące siedemnastego. Jeśli dobrze mówię. Jeśli dobrze mówię, bo już nie pamiętam za bardzo. Pomogę mojemu, dobra, nie będę aż taki zły. Ja. Po co wchodzisz? Znaczy, po co wychodzi, przepraszam. Że oni go tam wykryją. Nie. Idziemy, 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 wsparcie. Ja się wystraszyłem, a ja myślałem, że... Kurde, sorry.
All friendlies were eliminated.
Nie umiem, w sensie nie, nie, nie lubię grać strzelbami na daleko. Po prostu. A się można zmienić, dobra. O! Teraz jestem atakującym. Teraz będzie naprawdę, myślę, że to się szybko wczyta. O! Nie! O, select. To tak. Dobra, gotowy jestem. No, dwie sekundy. A, Okej, mamy fuzję Goja Skala. W ogóle to pamiętam wszystkie nazwy, pra, pra, te, te, to oczywiście te nie, nie te najnowsze, bo co jakiś tam czas wychodzi nowy sezon i wychodzi wraz z nimi nowe postacie.
Op four is reinforcing.
<gasps> O nie, dobra, nie. E, mógłbym wziąć tego Mavericka, ale nim jestem mega słaby. W sensie wolę...
Five seconds.
O, termit. No, mamy termita. Sorry, że tak ciągle mówię o, o. Tak, bo tak po prostu z wrażenia, wiecie, o co chodzi. On wysadzi to. To jest metalowe tam z tyłu. I on to wysadzi normalnie, patrz.
Bym tego nie wyważył moim młotem. Przecież, bo to jest metal. To jest młot. Po prostu młot. Tylko taki potężniejszy. Kto we mnie strzela?
Four last operator standing.
Dobra, wygraliśmy.
Op four neutralized.
No jestem... Wiem, że jestem dobry nim. I tak coś we mnie nagle zaczęło strzelać i pomyślałam, pewnie to One Warden jest, bo tak się nazywa, tak jak w Minecrafcie w ogóle prawie. I tak sobie myślę, przecież on tam cały czas był i tak był i to może on tam jest po prostu i... I tyle. Pewnie i, jak, i ta gra jest w ogóle na Xboxy. Jest na te nowsze, w sensie jest wersja na te nowsze. Ja mam, w sensie ja mam Game Passa, więc mam w Game Passie mamy Deluxe Edition darmową.
Friendly drone deployed.
Jeśli dobrze mówię.
Op four is reinforcing
Bo każda wersja, bo w Deluxe Edition dostajesz parę tam operatorów z lat pierwszego i pierwsze, no wiecie, o co chodzi, parę operatorów tam, czyli tak zwanych tych, co ja mam. I znaczy nie, nie, nie wszystkie, ale tak większość, niektóre się dostaje, niektóre. A teraz w ogóle się w ogóle dużo zmieni, zmienił się Rainbow Six, bo kiedyś trzeba było odszukać, a teraz to się tak po prostu pojawia spontanicznie i po prostu. Teraz masz tak pokazane w ogóle, gdzie to jest, nawet nie trzeba tego odkryć i to od razu już jest pokazywane. Dobra, myślałam, że tamten chce wejść. Fuzę! Dobra, bo to...
Defuser is no longer in your possession. One op four remaining.
Bo sam zostałem.
Op four eliminated.
Bu.
Friendly mission successful.
No. Na trzecim miejscu. No weź. A, powiem pięć kili. Tu macie kile. Tu macie ile umarłem? Nie pamiętam już. Nie pamiętam, co to było. Tutaj mamy asystę, tu mamy ping, czy co tam. Eee, ten jest eee, odważny, poświęcenie. <gasps> Dostałem odwagę, że jestem odważny. Co jest? W ogóle to dla mnie. To będzie na koniec i to będzie tyle. No to pa.